Dzień dobry wszystkim. Sorry, że tam to się nie nagrało i nie będzie prawdziwej reakcji. No ale no niestety. O, żelazny i tak dołączę. Renifer. Renifer. Nie. Nie tam. O, no i no kurde no. Ale to Ballerina Bandita jest obrzydliwa. Lis, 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 Sahur, Santeo, Rider, Tralala. <laughs> Little Horse. Pokazali wreszcie. To będzie skipnięcie. Tu będzie lucky block. Tu będzie taki fajny strasznie. Tu będzie los. No i do końca 25. Dobra, Giftini dają najlepsze. Robimy najsłabszego opening Lucky Blocka. No, chyba ten bez efektów. Los. Ale może się to jeszcze zmienić. Walcz, walcz, walcz. No i chciałeś pogrzeb sobie załatwić, proszę bardzo. Santa Fuse. Huh? Nie, ale dobra, gold to. Serio, nie myślę, respi się na dwóch liniach. Ja gadam, że ktoś zrobił już telegramę. Ja nie mogę. Ktoś zrobił już telegramę. O, fuzr.
Karbusy, karbusy, karbusy. Karbusy, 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 karbusy. Dobra. Respią się jakieś słabe sekrety, bo potrzebuję do maszyny. To jest Santa Luck. Kurde. To potrzebuję. Potrzebuję sekretów. Dropnął mi ten renifer. Może zrobimy. No, dawaj, dawaj, coś dobrego. Dawaj, dawaj coś dobrego, bo malowałem karalucha z Meksyka i bum. Karalucha z Meksyka to powinienem dostać free szczęście. Scam. O. Potrójny. No i Black Hole, no i to rozumiemy, aby tak tylko lepiej. Dobra, fast spin, ja tam walę to. Kurde. Mam nowego rod. No, oczywiście wyrzuciło. No kto by się spodziewał? Bez jaj po prostu. Co jest? Co jest? Co? A, księżyc jakiś. Oczywiście na szczęście slap, slap. Wydropnijcie coś dobrego, Ritual Los Lucky Blocks są najlepsze. Musicie mi dać coś lepszego niż wasze gówno. No właśnie. No i termin, no. No i termin. No i termin. Kupcy. Tung, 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 sahur, bombardino, krokodilo, spirolino, grobino, trulibero, trulicino, cappuccino, li, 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 la, li, la, la, orca.
Tung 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 sahur. I'm always come back. No teraz wsadzamy się do ważek, chodź. No i patrzyłem i jest. Jest lawatka, tung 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 sahur, kiedy digitale, X tralala. I jest 1% na Litera Sahura, no i lawatkę. Na lawatkę najwięcej, mam nadzieję, że mi dropnie takie cudko, że aż. Mam nadzieję, że to biczera mi, proszę, adminie, lituj się. Chcę tego Liczera do Ustiera. Proszę. No, dobra, otworzymy tego Brainrota. Wcale to nie tak chcę. Tylko taki przypadek, no kliknąłem tylko. Kurde, lawaka. Kurde. Fajnie wygląda ta lawatka w sumie. Bup, bup. Proszę, dropnijcie mi takie OP cudko, że aż nie wiem, że aż oślepny. 2 miliony. Nieźle. 2 miliony kolejne. Nie jest źle, ale mogło być lepiej. Teraz czemu nie, bo. Proszę być Lacy Gold, Radioactive z efektami, Lucky Block, Admin Ready, 10 milionów. Proszę mi dać cudko takie, że aż się nie wiem co. Nie. Lubię, ten garbot ciągle mnie prześladuje, nie? Takie OP trochę. Kupię sobie do in. Kurde. Nie ciebie. Dobra. Dobra. Tam to jest tylko dla reniferów. Kurde, świątecznych. No i mogło być lepiej, mogło być lepiej, mogło być lepiej. No już mamy. Stawiam obok was maszynkę. Zamrażam was. Nożyk. Nożyk święcony. I nożyk święcony. I macie mi wyrobnąć najlepsze. Bo inaczej was wyrzucę z bazy. Oh my god.
O matko.
Mógłbyś oddać mi te pieniądze?
Rainy Chacos, ooh, Rainy Chacos. Kurde. Stawiam tu wieżyczkę i macie mi wydropnąć takie cudo. Aż o matko jedyna. A szkoda. Ale dobra, teraz tak wam robię Lucky Bloki. Taką rozsypkę. Taką rozsypkę wam robię, że aż o matko się nie poskładacie, nie? I dropniecie mi takie dobre brainroty, że aż nie wiem. No, dobra, teraz macie laka 303 50 milionów. Dawajcie, dropnijcie Los 6 7, Los 6 7 lub ten Los Quinideas. Smurfcat. Admin napisał Smurfcat. Toalety. Serio? Wszystkich emotek akurat sami wybrał toaletę. Serio. Skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet. Tu najlepiej się obserwuje brainroty, no bo tu wiesz, kiedy będzie na przykład Brr Patapim, kiedy będzie taka gangster futera. O, dzień dobry, kryjówkarzu. Mam nadzieję, że dropniesz mi coś dobrego. Tak najlepszego. No kurde. A teraz. Tu, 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 tu. Masz mi dropnąć wszystko, co dobre i złe. Znaczy wszystko, co dobre. Dobra. Bum, bum, bum. Los Six Seven. Jak mogłeś?
La cucaracha, la cucaracha. Kore. No i jak chcecie czekać? Znaczy ja będę czekał, aż dropnie secret i zobaczymy, co dropnie z tej maszynki. Niestety nie znalazłem secreta. Szkoda. Ale życzę wam miłego powodzonka, żeby zdobyć OG i do widzenia, zostawcie suba i lajka. Do widzenia.